Nie trudno było przewidzieć, że przyjdzie w końcu ten dzień, w którym trzeba będzie zostać w domu. U mnie przyszedł właśnie ten dzień. Pomyślałem, że polatam sobie hopki, ale no raczej nie polatam, bo strasznie wieje, jak pewnie widzicie. Jak nie widzicie, to na pewno słyszycie. No ale słabo byłoby trochę marnować czas i siedzieć w domu, więc zagrabię lądowanie ostatniej hopy. Tam miałem takiego spajna przygotowanego kiedyś, był dawno nieużywany. No ale mam nadzieję, że mimo wiatru i tego, że jest strasznie zimno, uda się porobić jakieś chociaż proste triczki. A tak w ogóle witam was w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj jesteśmy u mnie na hopeczkach, jak widzicie, ale niestety hopek nie polatam, bo tak jak wspomniałem wcześniej, wieje wiatr, no ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, dlatego że wygląda na to, że uda mi się polatać spajna, który był dawno nieużywany, ale wygląda całkiem nieźle. Więc tylko poprawię lądowanie, no i będę walczył z wiatrem. A co do hopeczek, no to jest dobra wiadomość, dlatego że jak tylko się poprawi pogoda, odkrywam hopy i one od razu działają, dlatego że były cały okres zimowy przykryte i kompletnie im się nic w tym roku nie stało. No, zobaczymy, co się teraz uda podziałać. No i tak to wygląda. Myślałem, że będzie trochę gorzej. Wypukało strasznie dużo kamieni na wierzch, ale zostało całkiem dużo piachu, więc no jak tylko wiatr mi pozwoli się rozpędzić, no to pewnie coś posztuczkuję. No muszę przyznać, że się naprawdę w opór trudno rozpędzić. Wieje wiatr prosto w twarz. Uff, więc dzisiaj polecimy z naprawdę prostymi triczkami, bo się zmęczyłem, a to dopiero pierwszy skok. Dobra, to najpierw nagramy trójkę w prawo, później trójkę w lewo, a później zobaczymy. No trójki mamy, to to samo z whipami, w jedną i w drugą stronę.
O nie. No, pół whip bez większego męczenia. Pewnie bardzo kalecznie wyszło. No ale i tak się cieszę, bo ja nie umiem tego triku. Znaczy ogólnie czasami mi wychodzi, ale kompletnie go nie czuję. Więc no co, fajnie, lecimy dalej. Jakąś bazę już mamy. Fajnie było porobić jakieś salta, ale jest się naprawdę w opór ciężko rozpędzić. Ale podejmę próbę. Ale nim zrobię flipa, pokażę wam, co ja muszę przeżyć, żeby się na niego rozpędzić. Mianowicie cały ten flat, który widzicie teraz za mną, to jest mój rozpęd do flipa. Muszę przez całą drogę pedałować, wieje prosto w twarz, więc to pedałowanie jest strasznie jałowe. No ale czego się nie robi, żeby wam zrobić jakiś fajny kontencik w miarę. Więc docencie to naprawdę, ja się staram. Tutaj wspominałem już o tym guziku takim czerwonym, nie kusi was. Kliknijcie w niego, będę bardzo wdzięczny. Uff, a myślałem, że się nie dokręcę, wyszedłem troszkę za wolno, ale udało się na styk dociągnąć flipa. Dobra, jeszcze nie było bar spinów, w ogóle zapomniałem o bar spinach, więc zrobimy jakąś bar spina. Myślę, że najlepiej będzie zrobić z trójką. Trójka, dwa bary, myślę, że jestem w stanie zrobić z bomby. Ciekawe, czy zrobię trójkę, trzy bary z pierwszej próby. No zobaczymy. No i pykło z pierwszej, w sumie to nawet nie myślałem. Pierwszy bar spin dzisiaj jako trójka, trzy bary i to na tym spajnie. Nie doceniałem go chyba. Taki niepozorny jest, a nawet się da coś posztuczkować. I teraz, prawdę mówiąc, nie wiem, co ja mam zrobić, bo nie wiem, nie myślałem, że tak pójdą te sztuczki szybko. Ale no coś wymyślę. Wyszło słońce, myślałem, że jeszcze dogram jakieś takie proste triczki, jak tobagan na przykład. No ale to jest w końcu hip. Spójrzcie, to jest lekki hip w lewo. Niby lekki hip przy większości triczków to nie przeszkadza, ale jednak przy niektórych ma znaczenie. Na przykład przy tobaganie ma znaczenie, bo tobagan w moją stronę wyglądał tutaj co najmniej pokracznie. Więc zrobię trójkę sobą, która będzie już wyglądała całkiem gustownie. Wieje wiatr, zaraz będę chory. Jest strasznie zimno, choć teraz jak wyszło słońce, to pewnie nie wygląda. No i jeszcze chciałem zrobić ostatnią sztuczkę. No i dobra, zrobię tą ostatnią sztuczkę, tylko sobie zagrabię lądowanie. Jest to triczek, do którego tutaj nieraz próbowałem kogoś namówić. Nikt się nigdy nie chciał podjąć. No i padło na mnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale dobra, grabię, robię i spadam, bo naprawdę to nie jest czas na to, żeby się przeziębić, bo sami wiecie czemu nie.
Wow. No mogło być gorzej, brałem pod uwagę to, że się nie będzie chciało kręcić. Ale no, nie ma tragedii. Ale nie próbuję drugi raz, bo nie mam ochoty i chęci. Może następnym razem. I to chyba było na tyle. O subskrypcji nie będę przypominał, bo już przypomniałem ze dwa razy w trakcie tego vloga. Siedźcie w domu, myjcie ręce. I co? I czekamy na polepszenie sytuacji. Oczywiście widzimy się we vlogu w przyszły wtorek. I to wszystko. Wracam do domu.